Dzień dobry, Łukasz Dobrosz, firma NaturalCrop. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Kłopoczyn w ośmioletniej kwaterze Rationa Prince'a. Obecnie znajdujemy się w fazie opadania niezapłodnionych zawiązków kwiatowych i już możemy zauważyć, ile nam zostanie tych owoców na drzewach. Akurat w tej kwaterze nie było żadnego przerzedzania chemicznego i plonowanie zapowiada się na właściwym poziomie. Lecz są kwatery, w których kwitnienie było bardzo słabe i niestety tych owoców będzie bardzo mało, a do tego jeszcze przebieg pogody, który mieliśmy podczas kwitnienia, niekorzystnie wpływał na zawiązanie i zapłodnienie tych kwiatów. Pogoda podczas kwitnienia była bardzo zła w mojej ocenie, ponieważ przebiegała w deszczach oraz w niekorzystnych temperaturach, a czasami w niektórych rejonach pojawiły się dość spore przymrozki. Za chwileczkę wrócimy do głównego tematu odcinka i pokażemy pozostałe odmiany Idareta, Paulareta oraz Gale, ale może kilka słów o aktualnej sytuacji. W różnych sadach, na różnych stanowiskach mamy różne to kwitnienie i różne zawiązywanie tych owoców. W niektórych sadach tych owoców jest naprawdę bardzo mało, w niektórych jest na normalnym poziomie. Jeżeli chodzi również o parcha, w tym roku mamy bardzo dużą presję i mimo że w tym sadzie była prowadzona bardzo szczelna ochrona, bo było wykonane już 11 zabiegów, również znaleźliśmy kilka liści z plamami parcha, ale niestety w niektórych sadach te plamy wyszły bardzo mocno i niestety teraz trzeba będzie bardzo mocno przykrywać wszystkimi produktami kontaktowymi, aby nie zaczęły się rozsiewać i żeby nie zaczęły wchodzić nam na zawiązki. Po zakończeniu kwitnienia również w tym sadzie został wykonany zabieg insektycydowy w celu usunięcia wszystkich niepożytecznych owadów, ponieważ jak tutaj wspomina sadownik, wszystkie młode pędy były już zasiedlone przez mszyce i również zaczęły pojawiać się różnego rodzaju zwójki. W tym sadzie w tym momencie jest absolutnie czysto i problem został całkowicie zażegnany i drzewa są całkowicie wolne od szkodników. Wracając do naszego głównego tematu, chciałbym dzisiaj porozmawiać o pierwiastku, bardzo ważnym pierwiastku, jakim jest wapń. Strategie ochrony i nawożenia owoców są różne, w zależności gdzie te owoce trafią, czy do przetwórstwa, czy na deser. Jeżeli na deser, będziemy musieli zadbać o tą jakość owoców i dokarmiać produktami wapniowymi. Obecnie znajdujemy się w fazie Opadania tych niezapłodnionych kwiatów, jak mówiłem, i wzrostu owoców. I to właśnie ta faza jest kluczowym momentem na dokarmianie tych owoców, ponieważ wapń decyduje o jędrności jabłek, gdyż stanowi najgłówniejszy składnik budulcowy ścian komórkowych oraz zapewnia odpowiednią stabilność tkanek. Reguluje też we właściwy sposób gospodarkę hormonalną, która zachodzi w jabłoni, oraz jest bardzo odpowiedzialny za wzrost i wszystkie procesy zachodzące w naszych komórkach. I to właśnie teraz tych procesów zachodzi najwięcej i odżywianie wapniem gwarantuje nam 80% sukcesu. Tylko dokarmianie wapniem w tej fazie musi być wykonane wapniem, który jest bezpieczny dla roślin, ale także dla naszych zawiązków. W tej chwili zawiązki są bardzo podatne na uszkodzenia i nie możemy tutaj zastosować żadnej agresywnej formy wapnia. Takim produktem, który chciałbym Państwu zarekomendować z naszej firmy, jest na pewno dobrze Państwu znany produkt SmartSil WP, który ma w swoim składzie 32% wapnia, 26% krzemu oraz szereg mikroelementów, które będą bardzo mocno odżywiać nasze przyszłe owoce. Stosując ten produkt, mają Państwo pewność, że w żadnym stopniu nie uszkodzą sobie Państwo owoców i te owoce zostaną bardzo mocno odżywione. Jeżeli chodzi o dawkowanie tego preparatu, stosujemy od kilograma do 2 kg na hektar. Oczywiście na pewno Państwo wiedzą, że pierwiastek wapń jest bardzo trudno przemieszczalnym składnikiem i należy go podawać ze wszystkimi koncentratami aminokwasowymi. Ja ze swojej strony chciałbym polecić Państwu nasz preparat, jakim jest NaturalCrop SL, który nie tylko przyspieszy wchłanianie tego wapnia oraz tych innych pierwiastków, które są w nim zawarte, ale również odżywi wysokowartościowym azotem i również przyspieszy nam transport tego wapnia poprzez szybsze wchłonięcie do rośliny. Podsumowując, jeżeli nastawiają się Państwo na wysoką jakość jabłek deserowych, należy od tej fazy zacząć dokarmiać już produktami wapniowymi bezpiecznymi. I jeszcze może na koniec, tam gdzie jest mało tych jabłek, niestety dokarmianie wapniem będzie musiało być jeszcze większe, ponieważ te owoce będą dużo większe i będą bardzo mocno konkurować z przyrostami, które też zabierają wapń, co może skutkować już gorzką plamistością podskórną już na drzewie. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa do kolejnych materiałów.